Siemanko, z tej strony Chriso i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pokażę wam moje limitki, które dotychczas udało mi się uzbierać z y, kolekcji FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pamiętajcie o łapce w górze, bo to mnie motywuje do nagrywania dla was więcej takich filmików e, z innych edycji karty limitowanej. Jest ich tyle. Z-, nie jest to jakoś dużo, ale też nie jestem takim kolekcjonerem, co zbiera wszystko. Zbieram dla pasji i dla was to nagrywam. Więc zaczynajmy. Nie są jakoś ułożone w specjalnej kolejności, tylko krajami po prostu. Że jak mam dwie limitki z danego kraju, to są razem. A zaczynamy od zawodnika z reprezentacji Stanów Zjednoczonych. Jest to Giovanni Reyna. Dalej Ivan Perisic. Z Danii mamy Eriksena. Z Holandii De Jonga. Z Australii Trenta Sainsbury. I chyba tutaj właśnie reprezentacja, z której mam najwięcej limitek, czyli reprezentacja Polski. W ogóle bardzo podobał mi się ten styl tych kart limitowanych. No, podoba mi się ten efekt. Mamy tutaj dwie sztuki naszego Szczęsnego oraz Matty Cash. Dalej Brazylia, Marquinhos oraz chyba najlepszy zawodnik, którego mam na limitce, czyli Neymar. Przecież kto wie, może Szczęsny albo właśnie Pedri, który nam tu wyskakuje, jest już lepszy od niego. Więc mamy Hiszpanię Pedri, Ferran Torres, Karim Adeyemi i Portugalia ostatnia Bruno Fernandes i Ruben Dias. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Subskrypcje i lajki mile widziane. Pomaga mi to w rozwoju, a Was to nic nie kosztuje. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć.